Siema. Teraz wam trochę opowiem o tym pokoju. Powiem wam, że robiłem go ponad 7 lat. Nie pamiętam dokładnie, czy w 2007 zacząłem, czy w 2006. No ale trochę go robiłem. No i niedawno skończyłem wszystko. Teraz wam pokażę. O, tu obrócimy. Tamte filmy, które widzieliście, były robione w dzień. Przepraszam, w nocy. Teraz zrobię w dzień. I powiem wam tak. Na tej ścianie jest najwięcej płyt. Może się wydawać, że jest najwięcej, bo po drugiej stronie jest okno. Ale na tej i tej ścianie jest po 980 płyt. No prawie po 1000. Tutaj może się wydawać, że powinno być mniej, ale te wnęki przy oknach trochę też zajęły czasu i trochę tych płyt tu jest. Tu mam takie półeczki po obydwu stronach na głośniki. To ten patent widziałem u chłopaków z 5 sposobów na. O, tutaj ten taki sporniczek. No i głośniki stoją. Ogółem w pokoju jest 4700 płyt. Niecałe. Kleiłem to na klej cyjanoakrylanowy Loctite 406 albo 401, zależy co miałem w ręce. To jest coś takiego jak kropelka, tylko w większej ilości. O kropelką to można sobie pokleić o 15-20 płyt. Na tą ilość potrzeba było trochę więcej. No. Zaczynałem od sufitu. Na suficie są zwykłe płyty CD, takie zielonkowate. Na skosach i taką rameczkę mam zrobioną z płyty DVD, jak widać, fioletowe. A na ścianach srebrne, tylko CD. No jak wiadomo, srebrne to tylko oryginały, muzyka, filmy, jakieś gry z gazet, wszystko z czasopism.
I tak. Tu mam taki zegareczek. To też znalazłem na filmie z 5 sposobów. Ten patent Royo pokazywał. Chyba wykonałem go tak samo, tylko mam no, srebrną tarczę, a nie od płyty DVD. No jakoś tak. Takiego kameleona zrobiłem. No i teraz pewnie się pytacie, skąd miałem te płyty. No to powiem wam, że na pewno ich wszystkich nie kupiłem. Z Allegro może mam z 700 ogółem, no i z tablicy. Tak to mam wszystko od znajomych. Ze szkoły, z pracy, no, z gimnazjum, z technikum. No. I tak się uzbierało. Co tu wam jeszcze powiedzieć? A pokażę wam jeszcze w nocy, jak to wygląda. Teraz tylko dzień, jeszcze jest tak ciemno. Jeszcze co tu mogę? Włączyć lampki. Wszędzie, jak jest ta ramka z fioletowych płyt, mam pod nimi założone LEDowe lampki. 20 metrów takich choinkowych LEDowych niebieskich. W dzień to się prezentuje tak. No tutaj mam takie drążki na ścianie. Żeby wam pokazać, to się nic nie wyrywa. Mogę się uwiesić. Wszystko siedzi ładnie. No tu mam takie czarne. W sklepie z elektroniką sobie akurat te kupiłem nowe, bo jakoś mało osób miało takie płyty, tak samo na drzwiach. No i lampeczki tak sobie świecą. Jeszcze wam pokażę lampki. Jeszcze takie kolorowe lampeczki w nocy. No, a teraz wam pokażę, jak jest w nocy. Teraz przy włączonym normalnym świetle. Sorry, że się tam pomyliłem, ale płyt było 4070, a nie 4700. Zaraz wam pokażę z lampkami, jak to wygląda. To najpierw oświecimy LEDowe. W suficie też mam LEDowe żarówki o barwie zimnej, bo barwa ciepła tutaj w ogóle nie pasuje. O. Zmienimy coś na spokojniejszego.
O. I tak to wygląda z lampeczkami i ze światłem. Spokojnie da się wytrzymać. Teraz gaszę światło. I tak to wygląda w nocy. Oczywiście to nie jest tak mocno niebieskie jak na filmie. W pokoju jest ciemniej. A teraz włączę coś innego. O. Takie jeszcze lampki. Jeszcze zapomniałem dodać, że te płyty nie są przyklejone na ścianę, tylko na tapetę. A na suficie na płyty OSB, bo do betonu to się nie przyklei. Teraz same lampki dyskotekowe. O, tak to wygląda. No i to na tyle. Tak wygląda mój pokoik. No. Także pozdrawiam. Do zobaczenia.